Cześć, w tym filmie opowiem Wam o tym, jak pomogłam jednej z moich pacjentek wyjść z SIBO, wyjść właściwie w ciągu półtora miesiąca od diagnozy do całkowitego wyleczenia objawów, a także w ciągu kilku kolejnych miesięcy do możliwości powrotu na zupełnie normalną dietę. Jeśli chodzi o SIBO, jest to przerost flory bakteryjnej w jelicie cienkim i niestety statystyki nie są zadowalające, ponieważ nawet około czterdzieści cztery procent osób będzie doświadczało nawrotu SIBO w ciągu dziewięciu miesięcy od pierwszego leczenia. Więc być może już część z Was, jeśli to oglądacie, to już doświadczyła nawrotu i chcecie tego uniknąć. Jeśli tak, to obejrzyjcie ten film do końca. Niedługo dodam także film o tym, na jakie dziesięć elementów warto zwracać uwagę właśnie w kontekście leczenia SIBO, także zapraszam Was bardzo, bardzo mocno do subskrypcji. I dzisiaj opowiem o przypadku jednej z moich pacjentek, która doświadczała bardzo dużych objawów jelitowych. Były to bóle brzucha, bardzo duże wzdęcia, gazy, biegunki. Tutaj była właśnie taka postać biegunkowa, więc były te zaburzenia wypróżnień. Od niedawna doświadczała także zgagi. No i pojawiały się też różne inne dolegliwości, które bardzo często obserwuję u swoich pacjentów przy dolegliwościach jelitowych. Były to problemy ze snem, a także taka nadmierna drażliwość, problemy z nastrojem, brak energii, bardzo duże zmęczenie. Także na tych objawach tu w czasie całej terapii się skupiliśmy i udało się właściwie no, ze wszystkich tych objawów wyjść. Opowiem Wam o tym krok po kroku, jak to się działo. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetyczką kliniczną. Na co dzień właśnie pracuję z pacjentami z SIBO, mam także webinar o SIBO, o leczeniu SIBO, suplementacji, diecie. Także jeśli jesteście zainteresowani, to wysyłam w opisie link, a tutaj Q R kod do moich webinarów. No i zapraszam Was do obejrzenia całego filmu. Być może już wiecie, że SIBO ma swoją przyczynę, czyli to, że w Waszym jelicie cienkim zaczęło rozwijać się za dużo drobnoustrojów, stało się nie bez powodu i warto tego powodu szukać. Pierwsza zasada jest taka, że jeśli SIBO jest już zdiagnozowany, to warto rozszerzać diagnostykę i zdecydowanie nie zostawać tylko z testem na SIBO bez żadnych innych badań. Jeśli chodzi o pacjentkę, o której dzisiaj Wam opowiem, to ona przyszła do mnie na wizytę z wynikiem testu na SIBO, wyszło jej SIBO wodorowe, a także z wynikiem morfologii krwi, glukozy i lipidogramu. I te badania podstawowe są jak najbardziej ok, natomiast jeśli już SIBO występuje, to warto je zdecydowanie rozszerzyć, między innymi o badania tarczycy, o badanie poziomu na przykład witaminy D i tutaj w zależności od objawów, od wieku i tak dalej, i tak dalej, podpowiadam pacjentowi, co dokładnie warto wykonać. Warto też wykonać badanie kału, warto wykonać U S G jamy brzusznej. W przypadku kobiet warto też raz w roku wykonać badanie ginekologiczne, szczególnie jeśli właśnie mamy objawy jelitowe. U tej pacjentki te objawy występowały od ponad pięciu lat, więc rzeczywiście była to długa historia. Więc tak jak mówię, najpierw warto zrobić badania.
Kolejna rzecz jest taka, że przyczyną SIBO nie zawsze jest coś, co jesteśmy w stanie sprawdzić w badaniach, ponieważ nierzadko SIBO współistnieje z zespołem jelita drażliwego. Na tę chorobę na razie nie ma żadnych badań, czyli tak naprawdę, żeby zdiagnozować zespół jelita drażliwego, musimy spełnić kilka kryteriów diagnostycznych. Są to bóle brzucha, zaburzenia wypróżnień, no i też często współistniejące właśnie wzdęcia gazy, a także musimy wykluczyć wszystkie inne możliwe przyczyny, które są diagnozowalne właśnie badaniami, jeśli chodzi o, o te dolegliwości. Jeśli wykluczamy wszystko inne, to wtedy może lekarz stwierdzić, że jest to zespół jelita drażliwego. Tak też było zresztą u mojej pacjentki po wyleczeniu SIBO. I właśnie, SIBO często współistnieje z zespołem jelita drażliwego, więc nawet jeśli mamy zdiagnozowane SIBO, to nie znaczy, że nie może być u nas jednocześnie zespół jelita drażliwego. Kolejnym aspektem jest to, że przyczyną SIBO jest też czasem coś, czego w ogóle nie widzimy w badaniach, nie widzimy u lekarza, czy też nie mamy czasu o tym porozmawiać, i jest to tryb życia. Takie elementy, które wpływają na to, że może to SIBO nawracać, to jest przede wszystkim stres, to są zaburzenia snu, to są też przyjmowane leki, to jest też regularność posiłków, to w jaki sposób jemy te posiłki, czy jemy w pośpiechu i tak dalej, i tak dalej. Więc też tak naprawdę czasem jest tak, że wyniki badań są rewelacyjne, a główną przyczyną SIBO na przykład jest to, że mieliśmy ogrom stresu w ostatnim czasie. Zanim przejdę do dalszej części filmu, mam tylko mega, mega prośbę, żebyście poświęcili jedną, dwie sekundy na kliknięcie subskrybuj. Subskrybowanie mojego kanału daje Wam dostęp do bardzo wielu bezpłatnych treści, które na bieżąco tutaj dodaję, także będę ogromnie, ogromnie wdzięczna. Po wykonaniu potrzebnych badań u mojej pacjentki stwierdzono niedoczynność tarczycy Hashimoto, która była prawdopodobnie jedną z głównych przyczyn rozwinięcia się SIBO. Zatem y, udała się pacjentka moja do endokrynologa, żeby rozpocząć leczenie farmakologiczne, ponieważ było to tutaj w jej przypadku konieczne. I drugim aspektem, który wyszedł poza normą w badaniach, to był niedobór witaminy D. I słuchajcie, niedobór witaminy D może wpłynąć negatywnie na Waszą integralność bariery jelitowej, co będzie się też przekładało na Wasze ogólne samopoczucie, na Wasze ogólne zdrowie, więc jak najbardziej warto dążyć do tego, żeby tej witaminy D w naszej krwi było odpowiednio dużo. Przy niedoczynności Hashimoto też nierzadko potrzebne są trochę większe dawki, żeby dojść do tej normy, więc tutaj z pacjentką po prostu regularnie też obserwowałyśmy, jak ten poziom wzrasta, jak się utrzymuje, przy jakiej dawce jest już też to w porządku. Więc tutaj od razu zahaczając o suplementację, wprowadziłyśmy suplementację witaminą D. Od gastrologa otrzymała ona zalecenie zastosowania antybiotyku. Tutaj w tym przypadku SIBO wodorowego był to Xifaxan na czternaście dni. I razem z tym Xifaxanem wprowadziłyśmy probiotyk, jakim jest Saccharomyces boulardii, który rzeczywiście w kilku badaniach naukowych już był, miał udowodnione działanie w kontekście redukcji SIBO. Jest też antybiotykooporny, więc tutaj razem z antybiotykami może być stosowany i też zresztą w badaniach naukowych w taki sposób był stosowany i rzeczywiście wykazano bardzo, bardzo fajne efekty.
Więc wprowadzałyśmy probiotykoterapię na kilka tygodni, witaminę D, a także kwasy omega trzy, które są bardzo ważne dla Waszej tarczycy, dla Waszej mikrobioty, więc tutaj też takie działanie przeciwzapalne, wspierające jelito grube było konieczne. I wprowadziłyśmy również zmieloną formę babki płesznik w celu regulacji wypróżnień. Jeśli chodzi o suplementację przy SIBO, to jest to dosyć indywidualna kwestia, ponieważ nie zawsze wszystko będzie dobrym wyborem i nierzadko spotkałam się z tym, że na przykład ktoś otrzymał takie zalecenie zastosowania probiotyku wieloszczepowego przy SIBO, co naprawdę już u bardzo wielu moich pacjentów wyzwoliło silniejsze objawy. Wieloszczepowe probiotyki nie były jeszcze badane przy SIBO i w związku z tym po prostu nie wiemy, co się zadzieje, gdy będziemy je stosować przy SIBO. Najprawdopodobniej coś niekorzystnego, natomiast wiem to po prostu z praktyki, z tego, jak dużo moich pacjentów do mnie trafiło właśnie po zastosowaniu takiego wieloszczepowego probiotyku, więc z probiotykami przy SIBO naprawdę musimy być bardzo ostrożni. Druga sprawa jest taka, że część suplementów polecanych przy SIBO, na przykład olejek z oregano, nie będą dobre w przypadku, gdy na przykład macie problemy z żołądkiem i z zapaleniem żołądka, ponieważ olejek z oregano może działać podrażniająco. Więc naprawdę ta suplementacja warto, żeby była dobrana indywidualnie. Jeśli chcielibyście tutaj porady w tym zakresie, czy porady w zakresie diety, no to oczywiście zapraszam Was na indywidualne konsultacje do mnie online lub we Wrocławiu, a suplementację omawiam też w webinarze. Po zakończeniu antybiotykoterapii wprowadziłyśmy dietę low fodmap. Pierwsza faza trwała u tej pacjentki cztery tygodnie. Po tym czasie rzeczywiście nastąpiła znacząca poprawa i właściwie objawy, które występowały wcześniej, już niemalże całkowicie zniknęły. Czyli były bardzo uregulowane wypróżnienia, brzuch już totalnie nie był wzdęty, gazy były na poziomie minimalnym, nie było też już bólu brzucha, zniknęła również zgaga, bo słuchajcie, to też jest taki objaw częsty przy SIBO, więc też nierzadko się wycofuje, szczególnie jeśli to jest objaw zaledwie od kilku tygodni, no to też jest duża szansa, że jest to właśnie ze względu na SIBO. No i też znacząco poprawiła się pacjentce taka, takie ogólne samopoczucie, znacząco się poprawiło, czyli obniżenie zmęczenia, poprawa nastroju, to też było związane z tym, że wprowadzona została u niej terapia niedoczynności tarczycy, ale powiem Wam, że bardzo dużo pacjentów, którzy nie mają niedoczynności tarczycy, właśnie po pierwszej fazie diety low fodmap, jak jest poprawa jelitowa, to jest też poprawa ogólnego samopoczucia, lepsza koncentracja, pamięć, mniejsze takie dolegliwości depresyjne z tego powodu, że jak poprawia nam się stan w jelitach, no to ze względu na to, jak silna jest ta oś jelito-mózg, jak silny jest ten wpływ naszych jelit na nasz mózg, naprawdę możemy odczuć znaczące różnice. O tym, o tej osi i o tym wpływie jelit na nasz mózg mam cały film, więc tutaj Wam go podsyłam. Następnie po tych czterech tygodniach wprowadziłyśmy drugą fazę diety low fodmap, żeby przetestować wszystkie grupy FODMAPów, zobaczyć, jak moja pacjentka na nie reaguje. I po przejściu przez drugą fazę uzyskałyśmy wyniki. Okazało się, że trzy FODMAPy, trzy grupy FODMAPów są źle przez moją pacjentkę tolerowane, zatem przy przechodzeniu na trzecią fazę diety low fodmap, tutaj stworzyłam dla niej indywidualną tabelę produktów dozwolonych, niedozwolonych, już biorąc pod uwagę to, że pozostałe FODMAPy ma na wysokiej tolerancji, więc też ta dieta była dużo, dużo, dużo szersza niż w pierwszej fazie. I to jest coś, o czym warto pamiętać, bo dużo osób boi się wejść na dietę low fodmap z tego względu, że boi się tak dużych restrykcji. Ale pamiętajcie o tym, że te restrykcje są naprawdę tylko chwilowe. Później, nawet jeśli się okaże, że jakieś FODMAPy źle tolerujecie, no to jest to już dużo mniejsza restrykcja i tak, i tak niż to, co, czego doświadczaliście w pierwszej fazie diety low fodmap. I to, że tutaj były pewne FODMAPy nietolerowane i, i to, jak dobrze też ta dieta u pacjentki zadziałała, też to, jakie miała objawy wcześniej, rzeczywiście no, może świadczyć o tym, że y, główną przyczyną tego, co się działo w jej jelitach, był też zespół jelita drażliwego, no i ta oczywiście niedoczynność tarczycy. Natomiast z tego względu, że przyglądając się stylowi życia u pacjentki zauważyłam, że może ona mieć też za wysoki poziom stresu i też zaburzoną regularność snu, to jednocześnie poza dietą skupiłyśmy się na tym, żeby wprowadziła codzienne techniki relaksacyjne, tutaj około dwudziestu minut dziennie miała konkretne techniki zalecone, a także celem była dbałość o sen, uregulowanie tych pór zasypiania, pór wstawania. I słuchajcie, to jest niezmiernie ważne, ponieważ jeśli zaczynacie dbać o swoje jelita, to naprawdę jeśli nie zadbacie o redukcję swojego stresu, te efekty mogą być dużo gorsze. Także naprawdę Was zachęcam do tego, żebyście cokolwiek prowadzili, co będzie działać na Was wyciszająco. Na trzeciej fazie, po kilku miesiącach wprowadzamy kolejne testowania, czyli wracamy do produktów, które wcześniej były źle tolerowane. No i u tej pacjentki przeprowadziłyśmy dwa takie retestowania, najpierw po pół roku, no i okazało się, że jeden z tych trzech FODMAPów źle tolerowanych już jest dobrze tolerowany, więc przez kolejne pół roku już musiała eliminować tylko dwa FODMAPy, a po tym kolejnym pół roku, czyli od, po roku mniej więcej od rozpoczęcia terapii, okazało się, że już wszystko dobrze toleruje. Samopoczucie bardzo dobre i miała nawet, gdy jadła już zupełnie, zupełnie normalną dietę, więc mamy tutaj, słuchajcie, happy end, <laughs> jeśli chodzi o wyjście z tych dolegliwości jelitowych. I często się mnie pytacie właśnie, czy zespół jelita drażliwego da się wyleczyć. Powiem Wam, że naprawdę mam bardzo wiele przykładów pacjentów, u których dzieje się właśnie ta sytuacja, czyli po kilku miesiącach od tej drugiej fazy okazuje się, że mogą jeść wszystko. Czasem jest to pół roku, czasem rok, czasem półtorej roku, ale jest kilka ważnych zasad, które tym pacjentom proponuję wdrażać na tej trzeciej fazie. To jest ogólny, ogólna dbałość o swój tryb życia, dbałość o swoje zdrowie psychiczne, dbałość o dietę, o to, żeby było odpowiednio dużo błonnika, antyoksydantów, więc już na trzecią fazę wchodzimy, powinniśmy wejść z taką wiedzą, co zrobić, żeby naprawdę zadbać o swoje jelita od A do Z i wtedy to ryzyko, że SIBO nam nawróci w ciągu tych kolejnych kilku miesięcy, jest naprawdę minimalne.
Więc mamy happy end i powiem Wam szczerze, że naprawdę dużo tego rodzaju historii mam na przestrzeni ostatnich lat i trzymam za Was kciuki, żebyście też byli jedną z takich osób, które wychodzą z tego SIBO i mogą już cieszyć się każdym produktem. Ale pamiętajcie, że to też wymaga od Was dużej pracy i że SIBO nierzadko właśnie jest takim sygnałem od Waszego organizmu, że czas coś zmienić. Może czas jeść więcej warzyw, może czas lepiej spać, może czas jeść bardziej regularnie posiłki, a może czas zrobić badania kontrolne i sprawdzić, co się dzieje w Waszym organizmie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dziękuję też mojej pacjentce, która zgodziła się na opowiedzenie o jej przypadku. I jeśli chcielibyście dowiedzieć się też o innych przypadkach e, moich pacjentów, o jakichś konkretnych chorobach, to dajcie mi znać w komentarzu, a jeśli jesteście w trakcie SIBO, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, na jakim etapie jesteście. E, Trzymam mocno za Was kciuki i do zobaczenia w kolejnym filmie.